Dzień dobry, dzień dobry. Dziś przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem podcastu, ale można powiedzieć, że rozpoczynam kolejną taką miniserię i mam nadzieję, że tym razem te nagrania wyjdą troszeczkę krótsze i bardziej dynamiczne, bo tym razem opieram się nie tyle na książkach, które są takie bardziej, powiedziałabym, biograficzne, ale jednak jest to historia fabularyzowana, natomiast ma bardzo dużo odniesień do realnych wydarzeń i jest to książka Gdańszczanie Brunona Zwarry. Natomiast to, co jest ciekawe, to ta książka tak naprawdę składa się z czterech części, z czterech tomów. I ja mam akurat takie wydanie, które wydano w ostatnich latach i ono składa się z dwóch woluminów i każdy z tych woluminów składa się z dwóch tomów. I podzielę to również na odcinki podcastu. I tak naprawdę to są dość grube <laughs> książki, więc jest co czytać, ale Zwarra tworzy tutaj taki bardzo ciekawy obraz Gdańska, którego ja osobiście doświadczyć nie mogłam. I z jednej strony na pewno jest to też Gdańsk jego wspomnień, bo kiedy czytamy co nieco o samym autorze, to on przeżył sporo z rzeczy, o których pisze w tej książce, fabularyzując tę historię. I chociażby to, że bohaterami takimi, można powiedzieć, głównymi, wokół których wszyscy kolejni bohaterowie się pojawiają, są Kordowie, którzy są spod Kościerzyny, byli Kaszubami i jedynymi Polakami w domu, w którym mieszkali jakby na początku tej historii. I rzeczywiście to też jest taki element, który jest spójny z samym autorem. Ten pierwszy tom Gdańszczan składa się z trzech części. Czas trwania, czas próby i czas zmagań. Czas trwania tak naprawdę dzieje się w tym okresie drugiego Wolnego Miasta Gdańska, kiedy dowiadujemy się, że na przykład walutą był gulden. Poznajemy naszych bohaterów, kiedy syn zdał do gimnazjum polskiego. Ten syn ma na imię Benek, jest, można powiedzieć, takim głównym bohaterem, przynajmniej ja go tak odebrałam. W książce pojawiają się zarówno polskie, jak i niemieckie nazwy, na przykład ulica Biskupia jako Bischofsberg. No i to jest w sumie też ciekawe, bo to też nam tworzy obraz miasta, z którego teraz na co dzień nie korzystamy, no ale taka jest historia i warto tę historię znać.
I jeżeli chodzi o realia, jakie wówczas towarzyszyły przedstawionym bohaterom, to był to okres takiego dużego bezrobocia, wielu ludzi żyło wówczas z zasiłków i już dzieciaki szukały jakiegoś sposobu na takie dorobienie sobie, na przykład pomagając sąsiadom albo roznosząc gazety. Natomiast początkowo, kiedy poznajemy tę historię, to tak naprawdę ta polska rodzina ma dobre stosunki z niemieckimi sąsiadami. Chociaż ten główny nasz bohater trafia do tej polskiej szkoły, ale tak naprawdę niewiele ma styczności z językiem polskim, bo poza szkołą przebywa głównie w otoczeniu niemieckim i jego sąsiedztwo też jest niemieckie. Prezentowane są natomiast miejsca, które były ważne dla Polaków, na przykład Dom Polski na ulicy Wałowej obecnej. Pojawiają się też znane nazwiska, takie jak na przykład nazwisko Lędziona, który był posłem i który na przykład wspomina o trudnej sytuacji Polaków, tym, że Rada Portu zatrudnia na przykład więcej Niemców, kolej wybiera firmy niemieckie, żeby im coś zlecać, że jakby Polacy nie mają wcale takiej łatwej sytuacji w mieście, które z pozoru powinno być wolne i bezstronne. Jednocześnie jakby ta historia zarysowuje takie coraz szersze wpływy NSDAP i to pokazuje też zmianę tych stosunków polsko-niemieckich. Tak naprawdę zaczynają zanikać te ostatnie przejawy sympatii Niemców, którzy pracowali wspólnie z Polakami, bo ci Niemcy też woleli się na przykład utrzymać na stanowiskach, czytali gazety, które propagowały nacjonalistyczne treści. I ta sytuacja się jeszcze bardziej zaostrzyła, kiedy do Gdańska przybył Forster. Z drugiej strony, można powiedzieć, tak politycznie, pojawiały się też manifesty komunistów w odpowiedzi właśnie na tę całą sytuację z bezrobociem czy z głodem. I tutaj tak naprawdę te wszystkie strony w jakiś sposób są aktywne i te konflikty się zaogniają, typu na przykład nauczyciele każą uczniom wypisywać po niemiecku zdanie, że Gdańsk zostanie niemiecki i zapisywać to na przykład 400 razy. I jednocześnie też tutaj pojawia się wystąpienie Lędziona w Volkstagu. I tu cytat. Panowie posłowie, oświadczam raz jeszcze, że pragniemy być lojalnymi obywatelami tego miasta, ale oczekujemy w zamian równie lojalnego traktowania nas przez jego Senat, który powinien dążyć do porozumienia politycznego i gospodarczego z Polską. Nikt bardziej nie może pomóc Gdańskowi niż Polska. Z drugiej strony, szczególnie po dojściu Hitlera do władzy, bardzo aktywna była tutaj propaganda i tu takie zdanie: jeszcze nigdy w krótkiej i burzliwej historii tego miasta jego ludność nie była w tak gwałtowny sposób urabiana przez aparat propagandy. Nawet neutralne dotąd dzienniki okazywały coraz większą sympatię nowemu ruchowi. Ale też jakby oprócz tego, że widzimy, że coś się dzieje powiedzmy właśnie w tym aparacie władzy, w mediach i tak dalej, to też jakby widzimy, jak różni bohaterowie różnie na to reagują. I taki przykład reakcji w społeczeństwie też tutaj zacytuję. To jest, od razu powiem, jedna z osób, która opowiadała się po stronie niemieckiej. Niech się pan nie obawia. My nie dążymy do wojny. Hitler i Forster powiedzieli jasno, że chcą zrobić tylko porządek. Najpierw zabierzemy się do Żydów, a potem przyjdzie kolej na komunistów. Zobaczy pan, że zrobimy porządek i wszyscy uczciwi ludzie będą nareszcie mieli pracę i chleb. No ale szybko ten wspomniany bohater się zreflektował, że wcale to nie jest tak, jak on wierzył, że będzie i tak naprawdę również robotnicy, jak to on określił, porządni ludzie też byli atakowani i jego samego też z pracy wyrzucono, więc tutaj miał wielkie nadzieje, że faktycznie tutaj ten nowy ruch hitlerowski przyniesie jakiś porządek społeczny, a okazało się, że wcale tak nie jest. I te zamieszki nie dotyczyły tylko dorosłych, ale na przykład wpływały na życie szkolne. I tutaj dochodziło na przykład do bójek pomiędzy niemiecką młodzieżą a polską. Ponadto rozpisano nowe wybory w 1935 roku, co było jakby takim żądaniem Forstera. No i tutaj, żeby Jakby uwzględniając to, że każdy głos był cenny, Polacy organizowali wiece i tu również taki cytat. Zeszli się ludzie ze wszystkich przedmieść, z Oliwy i Sopotu, Nowego Portu i Oruni, z okolicznych wsi, z pojedynczych zabudowań, z podgdańskich wyżyn i nizin. Nie było bodaj tego dnia w Gdańsku Polaka, który by nie uznał za swój moralny obowiązek uczestniczyć w tym pochodzie. Obok harcerzy kroczyli uczniowie i studenci, portowcy, kolejarze, pocztowcy, robotnicy i rolnicy, sportowcy Gedanii i AZS, księża, młodzież, siostry zakonne, chóry, zespoły artystyczne i orkiestry. I tutaj też widzimy to jakby z perspektywy właśnie naszego głównego bohatera, który tak naprawdę dopiero widząc tak liczne rzesze ludzi, uświadomił sobie, jak liczni są Polacy w Gdańsku. Ale jednocześnie zobaczył taki kontrast, że te wiece miały zupełnie inną atmosferę niż takie agresywne marsze, przemarsze hitlerowców. Ale ta dysproporcja, ona nie była tylko dysproporcją w zachowaniu, ale też właśnie w tej liczebności, bo mimo tak licznych rzeszy Polaków, wciąż w mieście te polskie flagi ginęły w gąszczu tych ze swastyką. I to też jest w pewien sposób w książce podkreślone. Pokazana jest też sytuacja ekonomiczna, kiedy nagle spada wartość guldena, ludzie wykupowali towary na potęgę, żeby się pozbyć gotówki. No i sam nasz bohater jakby w odpowiedzi na to tak naprawdę zaprzestał edukacji i po prostu zaczął pracować, bo ta sytuacja ekonomiczna rodziny go do tego zmusiła. Ale jednocześnie widzimy te wszystkie poważne, te wszystkie podniosłe momenty, ale one są przeplecione jakimiś takimi akcentami, które powiedzielibyśmy, że są na swój sposób rozrywkowe. To na przykład mecze piłki nożnej, nasz bohater trafia do drużyny Gedanii. To na przykład jarmark dominikański, więc są elementy, które są takie troszeczkę przełamujące ten patos. Jednocześnie jakby mimo tych momentów sielanki jest takie napięcie i coraz częściej przeczuwa się nadejście wojny. Takim już momentem kulminacyjnym jest ta kurtuazyjna wizyta pancernika Schleswig-Holstein, o której wszyscy zapewne słyszeliśmy. No i w takiej reakcji. Jakby część osób zostaje w Gdańsku, tu na przykład Lędzion, ale jednocześnie na przykład nasz główny bohater Benek, pragnąc być zmobilizowanym, w tym celu wyjechał do polskiej Gdyni. No i na tym się tak naprawdę kończy ta pierwsza część książki i przechodzimy do czasu próby. A czas próby to tak naprawdę jest czas wojny i tutaj też można powiedzieć, że poznajemy te wszystkie takie kluczowe wydarzenia, o których w większości pewnie słyszeliśmy wcześniej, ucząc się historii. I poznajemy je, jakby nie patrzeć, z perspektywy bohaterów, bo tak naprawdę każdy epizod jest z perspektywy jakiegoś bohatera książki, gdzie przed wojną no oni w większości byli po tej samej stronie, na przykład wychowywali się na jednym podwórku i nagle się znaleźli na zupełnie, jakby po zupełnie innych stronach, ale jednocześnie są uczestnikami też różnych wydarzeń. Na przykład jest taki bohater, który nazywa się Horst i on jest uczestnikiem szturmu na Westerplatte i dowiadujemy się, że na przykład półwysep porastał tak zwany Czarny Las, Schwarzer Wald. No i właśnie Horst atakuje to Westerplatte. Generalnie ten bohater jest, można powiedzieć, takim jednym z bohaterów, który najbardziej jest przedstawiony jako taki zatracający się w tej hitlerowskiej właśnie propagandzie i tej idei. Jednocześnie też dowiadujemy się o wydarzeniach, które są wydarzeniami historycznymi, o takim ogólnie traktowaniu Polaków, na przykład to, że tak naprawdę walki się dopiero zaczęły, a już Forster ogłasza, że znosi Konstytucję Wolnego Miasta Gdańska. Jednocześnie dowiadujemy się, że Polacy właściwie od razu jeszcze w nocy zostali masowo aresztowani. Trafiają m.in. do Wiktoria Schule przy ulicy Kładki. Więc też dowiadujemy się, że na przykład któryś z bohaterów jest tam prowadzony i on myśli sobie, że no nie prowadzą go do aresztu, jakby to była szkoła, więc nawet nie postrzegają tego w ten sposób, póki się nie znajdują w środku. Z drugiej strony inny bohater, Franek, jest jednym z pocztowców, którzy są jakby uczestnikami walk o Pocztę Polską w Gdańsku. Ale też taki może pomniejszy akcent, ale też z tym związany, to to, że na przykład ceremonialnie wręcz zatapiano polskie skrzynki pocztowe w Motławie.
Pojawia się też postać historyczna Lędziona ponownie. On też trafia do Wiktoria Schule, ale nie tylko on. Tutaj na przykład pojawia się również z postaci historycznych ksiądz Rogaczewski, ksiądz Komorowski i jakby z ich opowieści dowiadujemy się, że zmarł Ogryczak, to też jest przedstawiciel Polonii właśnie z tego okresu drugiego Wolnego Miasta Gdańska. Dowiadujemy się, że były tam przesłuchania, były pobicia, ale jednocześnie Polacy mieli w sobie nadzieję, póki nie padło Westerplatte. I oni wierzyli, że ta odsiecz nadejdzie. Natomiast kiedy Westerplatte już faktycznie padło, to nawet jest wspomniany epizod, że część aresztowanych została tam skierowana, żeby uprzątnąć teren po walkach. To też nie jest tak, że wszyscy hitlerowcy czy Niemcy wcieleni w ten hitlerowski aparat byli jakby jednoznacznie zaślepieni tą propagandą i nie pamiętali o kontaktach, które mieli z Polakami wcześniej i że byli w dobrych koleżeńskich stosunkach, bo jeden z bohaterów, Ali, został na przykład wyciągnięty z aresztu przez swojego dawnego znajomego, który był Niemcem. Dzięki niemu dostał pracę u komendanta, który był związany z obozem w Nowym Porcie. Z jednej strony to był przywilej i na przykład to pozwoliło mu na spotkanie z matką, a z drugiej strony ten komendant był na tyle agresywny i nieprzewidywalny, że on cały czas żył w takiej obawie, że i jemu zrobi krzywdę, zwłaszcza że był naocznym świadkiem właśnie, jak ten potrafił ludzi torturować, mordować. No i to też nie pozwalało mu zachować takiego spokoju mimo tej pozornie uprzywilejowanej pozycji. I pojawiają się pewne akcenty historyczne znowu, tak jak na przykład to, że Hitler odwiedził Gdańsk, ale też to, że na przykład nasi bohaterowie, mimo przebywania w różnych miejscach i nie zawsze były to moim zdaniem miejsca, które były takie, jakby to powiedzieć, miejscami, gdzie ta informacja mogła swobodnie docierać, to jednak oni cały czas wiedzieli na bieżąco, co się dzieje. I to mnie też zaskakuje, zwłaszcza że no to nie były czasy takie jak teraz, że nie wiem, że mamy internet i tak dalej. I no domyślam się, że były przestrzenie, gdzie w ogóle dostęp nawet do rozgłośni radiowych był ograniczony, tak? A ci bohaterowie na przykład docierały do nich pogłoski o budowie Stutthofu.
Ale jednocześnie nawet już w samych obozach będąc, dowiadywali się właściwie na bieżąco, co się dzieje na zewnątrz. Na przykład kiedy się rozpoczęła wojna między Niemcami a Związkiem Radzieckim. I tutaj właśnie głównym takim obozem, który się pojawia, jest Stutthof. Są przedstawione te realia Stutthofu, że były tam wszy, choroby, głodowe racje żywnościowe, wywozy do innych obozów też. Takie przedstawienie ogólnie, jak wyglądało takie życie obozowe, jak ich tam traktowano, ale jednocześnie, że na przykład były takie momenty jak to, że śpiewano kolendy, bo było Boże Narodzenie i nawet niektórzy hitlerowcy doceniali to, że jest muzyka, że są pieśni, mimo tego, że nie rozumieli do końca, co się dzieje, w sensie nie rozumieli języka polskiego, a mimo to jakby pozwalali na to, ale czasami na przykład prosili o kolendę po niemiecku. Pojawia się też wątek żydowski, chociaż on jest bardzo wąsko zakrojony i tutaj pojawia się na przykład to, że w spichlerzu przy ulicy Owsianej powstało coś na kształt getta, no i Żydzi tam zgromadzeni mieli nadzieję na emigrację, no i to były płonne nadzieje, ale może nie będę już wchodzić tutaj w szczegóły, bo też nie chciałabym streszczać całej książki na tyle, żeby później nie warto było po nią sięgać, bo uważam, że jednak ja tutaj tylko zahaczam o to, jakie wątki się pojawiają, a książka przynajmniej w moim wydaniu ma prawie 400 stron i naprawdę warto wsiąknąć w ten obraz Gdańska, Gdańszczan tamtego okresu historycznego. I wchodząc w trzecią część książki, czyli czas zmagań, tak naprawdę ta część chyba najmniej jakoś mnie wciągnęła fabularnie. Jest to moment, kiedy Benek jest wypuszczony z obozu, jedzie pociągiem do Gdańska i tak naprawdę nie wierzy, że w ogóle to się dzieje. Ale jednocześnie, kiedy trafia do tego Gdańska, to to już jest trochę inne miasto i uświadamia sobie tak z całą mocą, dociera to do niego, ilu on już stracił bliskich, ilu znanych mu osób już po prostu nie ma, bo wojna ich zabrała. Tak naprawdę garstka Polaków też jest na mszy, na którą idzie do kościoła Świętego Mikołaja. Też jest powiedziane, że Polacy mieszkali na przykład w Narvik Lager, że były dzielnice biedoty. No i tak naprawdę To, że on wrócił do Gdańska, też było pod pewną kontrolą. Gestapo wysłało go ponownie do pracy w tej lakierni, w której pracował przed wojną i próbowano go zniemczyć. Trafił na przykład na komisję wojskową, miał być wcielony, ale generalnie pewnym rodzajem osiągnięcia było to, że uzyskał czwartą grupę i po prostu nie można było go wówczas do tego wojska wcielić, co odebrał jako pewną ulgę, a jednocześnie była w nim cały czas taka chęć włączenia się do walki przeciwko Niemcom, ale jednocześnie nie było to dla niego takie łatwe i ta okazja nadarzyła się dopiero dużo później. Natomiast w pierwszym momencie trochę osoby, które zostały w Gdańsku i widziały, co się dzieje w Gdańsku i przeżywały to, nie potrafiły zrozumieć jego przeżyć obozowych. Jednocześnie dla niego to, co oni opowiadali z takim zaangażowaniem i takimi emocjami, co się działo w Gdańsku, to dla niego było to błahe w porównaniu z tym, co on przeżył w obozach. Więc trochę te obie strony się nie potrafiły w tym kontekście zrozumieć. Też bardzo trudne było spotkanie właśnie z Horstem, który tak wsiąkł w ten aparat niemieckiej propagandy, tej hitlerowskiej, że tak naprawdę był dumny z tego, że walczy na wschodzie, że nosi ten niemiecki mundur. I tak naprawdę Benek mówi mu o Stutthofie i nie wierzy, że Horst mógł o tym w ogóle nie słyszeć i że jakby podchodzi do tego tak zwyczajnie. I tutaj tak naprawdę ta akcja jest już taka, powiedziałabym, do pewnego momentu spokojniejsza, bo z jednej strony Benek sobie swobodnie jeździ do rodziny na Kaszuby i zauważa, że w tym pociągu w ogóle nikt nie mówi po niemiecku, a jego kuzynki to w ogóle nawet nie znały tego języka, a to jest rok 43. Z drugiej strony ta akcja trochę tak przyspiesza, są coraz takie większe luki czasowe i w pewnym momencie już ten klimat się troszeczkę zmienia, bo z jednej strony w Gdańsku są rosyjskie pracownice, ale w pewnym momencie pojawiają się rosyjscy jeńcy i w pewnym momencie jakby czuje się to, że no teraz ci Rosjanie są jakby pod kontrolą niemiecką w tym Gdańsku, ale czuje się to, że ten front nadciąga. I też tak naprawdę jest pewien niepokój, bo pojawiają się samoloty, jest taka już niewiara w te zapewnienia hitlerowskich władz, że będzie spokojnie, że wszystko jest pod kontrolą. No i tutaj ludzie starają się wyjeżdżać, wywozić swój dobytek na zachód, mimo tego, że pojawiają się zakazy tego. A nawet Jest wspomniana katastrofa statku Wilhelm Gustloff i to, że ta katastrofa pochłonęła tyle ludzkich istnień, też tych ludzi nie skłoniła do tego, żeby zostać w Gdańsku, tylko dalej jednak zależało im na tym, żeby z tego miasta uciekać. No i tę część książki, ale też cały tom tak naprawdę kończy to nadejście Rosjan do Gdańska i to, że Gdańsk jako miasto w pewnym sensie domyka jakiś rozdział swojej historii i po prostu płonie. I na tym kończy się ta książka. I jeszcze nie umiem Wam powiedzieć, co będzie dalej. O tym opowiem w następnym też odcinku, bo sama tak naprawdę dopiero co skończyłam czytać tę część. Ale jestem ciekawa tak naprawdę, jakie widełki czasowe będą poruszone w kolejnych częściach, dokąd dojedziemy, kiedy ten Gdańsk zacznie wyglądać tak, jak ja go widzę bardziej współcześnie. No, jestem ciekawa. Sama książka bardzo też tak obrazowo przeprowadza nas przez historię tego miasta. To nie jest dla mnie obca historia, bo jednak już trochę się na ten temat i uczyłam, i czytałam, ale jednak jest to ciekawe, bo tę samą historię można poznać na wiele sposobów i to jest akurat taka, powiedziałabym, fabularyzowana wersja, ale jest w niej bardzo dużo odniesień do realiów historycznych i myślę, że to jest duży walor tej książki. Być może to też było właśnie celem autora, żeby właśnie taki Gdańsk, ale przez pryzmat ludzi przedstawić. Ja już jestem ciekawa, co będzie w kolejnej części, także Was również zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka, a na ten moment bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia.